Witam, tu Aristejo. W dzisiejszym odcinku zwiedzimy pozostałe lokacje w Babilonie. Królestwo Babilonu zawdzięcza rozwój swemu słynnemu królowi Hammurabiemu. Przeszedł do historii w wyniku przeprowadzenia kodyfikacji praw, która miała wpływ na losy całego regionu. Go. Tak, co tu jest ważne? To i to. Jakby się dało, byłoby warto to rozbić, ale tu na razie nie ma warunków. Podobnie tutaj. No nic, najważniejsze, żeby teraz to uratować. Głupio by było, gdyby to przepadło. Co prawda zawsze możemy się po to cofnąć, ale to nie jest to samo. Co by tu zrobić? To nic nie da. To, żeby tak opadło jedno pole. A dajmy coś takiego. O właśnie. Aha. O, to może mieć sens. Zaraz ta monetka znajdzie się tu. No i pięknie. To się udało. Tak, tego się da opuścić niżej. No i da się go uwolnić. Chociaż tu jest czwóreczka fajna. Ale nie. Idziemy w ten sposób. Okej. Teraz może coś takiego. Tak. O, teraz to zacznie schodzić w dół. Tak jak... A nie, to jest ten... O, tak, tak chciałem. No i pięknie. Kolejna plansza zaliczona. Błyskawica pozwala na pozbycie się niewygodnych figur i ogranicza liczbę ich typów, co bywa czasem przydatne. Czyli tutaj to. Go. Królestwo, zwane krajem Chaldejczyków, zajmuje duży obszar ciągnący się wzdłuż Doliny Tygrysu na odległość około 300 mil na północ od Zatoki Perskiej. Słynie z żyznych gleb i bogactwa. Go. Oj, tu się już zaczynają problemy, bo jak widzicie, tego się nie da normalnie rozbijać, bo nie ustawię po bokach nic. Dobra, teraz tak, raz, dwa, trzy, sześć i nie ma żadnych bonusów. Dobra, robimy w ten sposób, żeby pozbierać Pozbierać piątki, bo to może być tutaj dosyć istotne. Najlepiej byłoby schodzić tymi pasami. Tylko żeby to zrobić, trzeba przesunąć. Czy tu bym mógł przesunąć? Nie, tu też nie. Tu też nic takiego nie ma. No dobra, idziemy dalej. Tu jest fajnie. Świetnie. Tu bym chciał to obniżyć. Może by się coś ciekawego pojawiło. O, zobaczmy coś takiego. O! Tak. Okej. Co teraz? Żeby tu był czerwony, ale to się nie da. Tak się tego nie da zrobić. Musimy szukać innego rozwiązania. Zobaczmy coś takiego. O. Tak. O, ładnie. Teraz tak, żeby to wszystko szybko jakoś opadło niżej, żeby można było uwalniać te rzeczy. Tak. O, coś takiego. O, pięknie. Może o jedno pole chociaż opadnie. Dobra, a tutaj nic nie mogę zrobić. Tak. Dobra. Obserwujemy. To chciałbym, żeby się uwolniło. No, tu się troszkę uwolniło. Nawet ładnie. Oj, bardzo ładnie. Nie ma co narzekać. Dobrze, no to pakujemy kolejną czwórkę. Znaczy się kolejne słońce. Z czwórek i piątek. No to było pięknie załatwione. Tak. O. Tak, bo ja tego opuścić już nic nie mogę, nie? Aha, dobra. Obserwujemy, co z tego wyjdzie. No. Niewiele, ale zawsze. O, teraz jeszcze opuszczę o jedno, a mam nadzieję, że spowoduje eksplozję tego, gdy tylko się zbiorą kolejne czwórki, piątki, aby dać mi... O, aby dać mi słoneczko. O, właśnie. Go. No pięknie. A początki w tego typu grach zawsze są łatwe. Tak, później jest już tylko gorzej.
Dobrze jest zacząć od pozbycia się zablokowanych figur. Gdy zejdą w dolne partie szachownicy, może się to zrobić trudniejsze. No fakt. Tak. Babilończycy wierzą w boskie pochodzenie królewskiej władzy, co więcej, uważają swojego władcę za Boga. Tak. No, jakie problemy? Bonus. I w zasadzie... Aha, ten dół. Dobra, to możemy już wstępnie obadać. To też. Aha. Teraz tak, jak to będzie opadać, to się pewnie na tym zablokuje. Co nie jest dobre. Tak. Okej. O właśnie, żeby to mi na dół mogło opaść, byłoby fajnie. Tędy możemy już schodzić. Okej. Teraz coś takiego. Tak. No tu jest nieciekawa sytuacja. Aha, no i to trzeba uwolnić. Pomyślmy, może się da. Trzeba tu trochę ruchu wywołać, żeby to się zaczęło powymieniać. Trochę. Aha, i właśnie, jakbym to naładował, to by rozwiązało najprawdopodobniej wszystkie problemy. Okej, coś takiego. O, o, o. Ale kurczę, żeby... Aha, żeby ten zszedł. No, a to nie... Nie, ja myślę, że jak naładuje się słoneczko, to to się da rozwiązać w sposób bezproblemowy. Aha, to bym musiał opuścić. Zaraz, zaraz. Tak. Teraz coś takiego. O, coś takiego. Aha, no jasne. <laughs> Samo się rozwiązało. To by było mądre, można zejść w bok. O, pięknie. Mam słoneczko. No tak, to walimy. No i? Pięknie.
Rozważnie korzystaj z dodatkowych zamian. Dzięki nim możesz pomóc fragmentom artefaktów ominąć mury. Te zamiany to jest właśnie to, co tutaj jest. Niestety tego żeśmy jeszcze do tej pory nie widzieli. Ale z czasem poznamy. Babilonia to ważny ośrodek naukowy i handlowy. Tutejsi uczeni słyną z rozległej wiedzy matematycznej i astronomicznej. Go. Tak, głównym problemem tutaj są te pospinane żetony, ale to możemy już... No właśnie. Nie, jak to opadnie, to ja tym jestem w stanie tu czegoś dostać. Dobra. A jednak czwórka ma znaczenie dla mnie też bardzo duże. Okej, teraz tak. Tu, żeby się niebieski zna... Albo nie, no ten po prostu jak zejdzie. O. Fajnie, teraz tego czerwonego by trzeba było. O, to się opuści. Oj, to jeszcze jest za mało. Możemy coś takiego zrobić. Nic, musimy coś innego znaleźć. No, poopuszczam te inne rzeczy. A tu zielony, żeby się tak pojawił, ale nie ma opcji takiej. Co mi to da? Aha, to zejdzie niżej. Może mieć sens. O, pięknie. Teraz tego bym chciał uwolnić, ale na razie nie mogę. O, tu się pięknie stworzyło coś. Okej, o, to. No teraz tu zielony trzeba byłoby się do niego dostać. A, tak. Tak. O, i tu fajnie zejdziemy trochę niżej. To niech zejdzie niżej. O. No właśnie. Tak. Coś takiego. Tutaj też mogłoby się to coś trochę zacząć ruszać. O, pięknie. Tak. To ma sens. Pięknie. Teraz to.
Okej. Tak, tu jak to wyjdzie, to wyjdzie. To jest teraz problemem. Ale no nie bardzo mam co tu zrobić. Muszę szukać rozwiązań w pewnej tutaj dystansie. O, tak, i tu się coś może zmieni. No, odrobinę się zmieniło, ale nie na tyle, żebym... O, teraz się troszkę zmieniło bardziej. O, tak, o, fajnie. No, jak pięknie, jak pięknie. Nie ma tutaj, dobra. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. No, pięknie, tu się udało, tutaj osłabiło się, tutaj się uwolniło. No to już nie jest źle. Teraz po prostu tylko musimy doprowadzić te zielone we właściwe miejsce, czyli tu. Tak. O. Słoneczko by załatwiło temat, więc spróbujemy je naładować. O, coś takiego zrobimy. O, tak. O. O. Pięknie. Albo może tu się coś samo zrobi. O, próbujmy. O. O, właśnie. Wszystkie wyniki będą odnotowywane na tablicy rekordów, która wyświetla się automatycznie, jeśli przez kilka sekund nie naciskasz klawiszy, przebywając w oknie menu. Handel z Anatolią, Syrią i Palestyną poszerzył wpływy Babilonu poza granice państwa, do czego przyczyniły się rozwinięta sieć dróg i sprawna poczta. Tak, a jakie tutaj niespodzianki? Tu jest takie dziwne pole, ale to raczej go można od góry. No tak, no zobaczymy. O, to jest ważne, ale najpierw zróbmy tak. O, to już jest szansa, że to się uwolni. Teraz tak, trzeba porozbijać te rzeczy. Niebieski się da. O, pięknie, się coś tu rozbiło jeszcze. Może zróbmy coś takiego, żeby to mogło niżej zejść. O, tak. Tu bym chciał czerwony, to może jakby ten zszedł. No zobaczmy. O. Aha, bo niektóre są tutaj, widzicie, podwójnie spięte, trzeba dwa razy to zrobić. Także na spokojnie damy radę. O, tak.
Tak, tym razem... O, dobra. No, tak. I tu uwalniamy coś. Świetnie. Teraz, żeby te monetki zlikwidować, to by musiało zejść niżej. No, zobaczymy. A, bo ta moneta też zejdzie. No nic, trudno. Aha. Zejdą inne monety. I tyle. Okej. Okej. Tak, co bym mógł tu jeszcze zrobić? Może... Oj, tu miałem czwórkę. Skopałem. Niestety, ale jak tutaj się w tym stresie myśli, to można coś nie zauważyć. Tak. No, zobaczmy. Tak. A nie, bo to by zlikwidowało, a ja bym chciał jednak bardziej inaczej. Tak, tak nie mogę. To rozbiorę. No, może to się da. O, jakby te czerwone, ale nie, to raczej tak zrobimy. O, to wróciło, dobrze. Teraz to, żeby o jedno pole, ale nie. Tak. O. No i tu się troszkę zrobiło jaśniej. No dobra, zróbmy to czwórka, to jest jednak czwórka. Ma to jak najbardziej sens. O, piątka. Tu, żeby... O, będzie czwórka. Okej. Tak. A zróbmy coś takiego. O, kolejna czwórka. Dobra, i teraz możemy to opuścić niżej. I tak, ten się uwolni, ten się uwolni. Ten nie bardzo. To się uwolni, dobra. No i zostałem z jedną rzeczą. Co nie jest żadnym problemem, gdyż uwalniamy ją w ten to właśnie sposób. Tak. Zastanawiając się, którego dodatku użyć, bierz pod uwagę, że te związane z dodatkowym czasem i z zamianami mogą się przydać na trudniejszych poziomach. No jasne. Tak, zdobyłem jeden z artefaktów. Powietrze. Moc powietrza z legendarnej wieży Babel. Tak. I w tym miejscu myślę zakończyć zwiedzanie Babilonu. W kolejnym odcinku udamy się do Egiptu. Trzymajcie się.